Siemaneczko, dzisiaj ładujemy się na Kościelec, więc postaram się wam tutaj fajnie zrelacjonować trasę, jakieś fajne smakołyki dostarczyć. Ogólnie nie widzę, gdzie idę, nie? Jest piąta, jest piąta pięćdziesiąt i ja myślałem, że to chyba jasno będzie, nie? A to jest tak ciemno. I dobra, już jest trochę jaśniej, więc mogę coś tam więcej wam powiedzieć. Jest ogólnie bardzo ciepło, jest piętnaście stopni, jeśli to kogoś <laughs> interesuje. No i podobno są to małe rysy. Jest tam ostre podejście, nie ma łańcuchów. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Ale nie trzeba mieć kasku. Idziemy aktualnie na halę gąsienicową. Stamtąd uderzymy sobie do schroniska w Murowańcu. I stamtąd, <laughs> stamtąd jeszcze nie wiem, jak dojdziemy na Kościelec, ale się wykmini. Ty tylko ja to coś chcę, że to są kurwa jakieś niedźwiedzie, nie wiem, dziki, wilki, chuj mi. Nie wiem, gdzie one są, nie? Ale je szukam, szukam, węszę tutaj wzrokiem, żeby wam nagrać, nie? Serio idę grać w Fortnite'a chyba, bo w C S a. Nie potrzebujesz jeść. Nie potrzebujesz kurwa pić. Nie musisz się wspinać. Nie musisz się męczyć. Jeszcze cztery powody, jeszcze jakieś? Nie musisz się bać, że dopadnie cię sranie. Nie będziesz się miał gdzie wysrać, bo siedzisz w domu. Niezła przekmina, co? Fortnite lepszy od gór, nie? Witam serdecznie. Zauważyłem coś takiego w ogóle, że mi jest ciężko się przestawić strasznie. W sensie mindset przestawić na te góry. Nie, no chodzi o to, że jak idziesz na taki dystans i będziesz patrzył na każdy krok, który męczy, to będzie ciężko, nie? Trzeba włączyć mindset, że ma się w to totalnie wyjebane. Idziesz, robisz przerwy co jakiś czas i napierdalasz. trzydzieści minut, ty. Ja przeszedłem w pół godziny trasę na półtora godziny, jeśli dobrze liczę. Proszę Państwa, wschodzi słońce właśnie, a ty jesteś kurwa w górach. Nie wiem, jest lepsze uczucie czy nie? Bo mi się wydaje, że nie. Ale tak jak widzimy, szósta czterdzieści i wkraczamy w tą krainę, można powiedzieć, Tatr Wysokich. Dobra, pięć minut i to chyba powinno być schronisko, nie? Ale zobaczymy, zobaczymy. Siemano, kurwa, mordki. Wbijam do was tam, na, kurwa, do stołu, zasiądę wigilijnego. I mamy przerwę, proszę państwa, nie?
Wróciła motywacja. Jest naprawdę bardzo fajne schronisko, bardzo fajne. Został jeszcze wykonany tak zwany zrzut zaopatrzenia, z którego wypadł jeden duży kurwa czak-jack. Tym sposobem udajemy się w kierunku Zawratu. Ale teraz jeszcze był znak, to pewnie nie, nie, nie widzieliście. Czyli pierw idziemy na czarny staw gąsienicowy. Może zrobimy jakiś skok na główkę. Kawka tak ładuje akumulatory. Słońce wychodzi. Jest siódma czterdzieści na styk. No i lecimy se, nie? Z tym temacikiem. Essa i pozdro, nie? Proszę Państwa, jesteśmy tutaj aktualnie. No i trzeba iść tutaj. Dobra, idziemy w prawo, nie? Dojdziemy sobie tutaj, potem ciłamy, pyk, ostatnia prosta. Let's go. Zastanawiam się, ile nam to zajmie. Teraz jest ósma jedenaście. Myślałem, żeby być o dziesiątej na szczycie. Tak jeszcze w miarę. Przecież chciałem być jeszcze wcześniej. Ale zobaczymy, nie? No kurwa, to już nie jest miło, nie? Po takich kurwa kamlotach. Non stop góra. Zaraz będzie znowu siad psychiki, myślę. W ogóle to, to wygląda jak czarny staw pod rysami, nie? No jeden do jeden. To jest ciężko w chuj, nie? Jest tak stromo. Czarny szlak jednak, to jest czarny szlak. Zobacz, to będzie. Proszę Państwa, przerwa na wodę, ale szczerze to nie mam sił, nie? Nie mam tak totalnie sił i widzę, że co druga osoba wchodzi z kaskami, nie? Ale wiem, że oficjalnie nie jest to wymagane. Zobaczymy, nie? Nie ma, nie będzie chyba aż tyle osób. Sami widzicie, jak napierdolę. Chowam telefon, bo to już jest ostatnia prosta. Trzeba się patrzeć, kurwa, przed siebie, nad siebie. Jesteśmy w kontakcie. Jest płot z tej strony. Yo, man. Ale idziemy za taką parką, więc trzeba ich dogonić. Jest już niedaleko na szczyt chyba. Nie wiem w sumie nawet ile. Ale chyba niedaleko. Więc idziemy za nimi. Let's go. Albo mi się wydaje, albo już kurwa blisko jesteśmy. Zszedłem do szczytu, znaczy schodzę z tej najgorszej części. Naprawdę kurwa masakra jest z tym schodzeniem. No z pionowej ściany trzeba chyba schodzić. Nie chciałem nagrywać pierwszego helikoptera, ale to jest kurwa drugi, nie? Dwa dosłownie. Przy tym samym szczycie, nie? No bo ja to myślałem, że zejście stamtąd, kurwa, do tych jezior, to jest tak pięć minut, a nie czterdzieści pięć i pół. <laughs> Ale idziemy, bo chyba warto. Robimy test wody, nie? O ja pierniczę. <laughs> No. Nie za ciekawe, nie za ciekawe. Chciałem to usiąść, ale ciekawe, czy to jakaś żmija kurwa nie siedzi.
Biorę inne lokum. Proszę Państwa, znajdujemy się w naszym spociku, gdzie piliśmy wodę. Nie wiem, czy pamiętacie ten fragment. Jest jedenasta dziesięć, więc ja się cieszę, kurwa, że żyję. Ludzie dopiero wchodzą, ja sobie już schodzę, więc lecimy z tym. Ile tu ludzi pojebało. Jak na plaży w Mielnie. Proszę Państwa, ja sobie poleżałem tutaj z takim oto widoczkiem. Jest chyba godzina dwunasta, więc wypada, no wypada, lekko wypada wracać. Sorry, czy wy to kurwa widzicie? Co tu się odpierdala? Czy tu będę czekał tak z, no około dzień na kawę. <laughs> Jakąkolwiek. Ja pierdolę. No to jest chyba kurwa, to jest niesamowite. Tak w kolejce jest około, no tak z czterdzieści osób. Trochę przejebane, bo się pytałem, czy mają maczę moją ulubioną na mleku sojowym, ale niestety nie mają, więc ruszam dalej w drogę. Smutny. Jo, ja pierniczę. Co jest grane? Co jest grane? Proszę Państwa, godzina trzynasta dwadzieścia sześć. Mi zostało do zejścia tak czterdzieści minut. Mam dosyć. Nie mam ochoty robić w ogóle ruchu nogą do przodu, nie? Takie zmęczenie fizyczno-psychiczne, że po prostu, no nie wiem, jakbym miał się zaraz wyjebać, nie? O własne nogi. Jest godzina idealnie czternasta, czyli wychodziłoby, że no ja wystartowałem piąta pięćdziesiąt, żeby wychodziło no osiem godzin, nie? Od szóstej licząc. Ale nie, nie mam siły nawet nic mówić, nie? Ładuję Ubera, idę wypakować rzeczy w chacie i zrobimy sobie room tour pokoju. Proszę Państwa, lodóweczka, no dobra, tego nawet nie powinienem <laughs> pokazywać, taki syf. Łoże, niezwykle wygodne łoże, widok tutaj na dwór, podwórze, można by rzec. I prywatna łazienka, no to jest, to jest fenomen, nie? Kabina, gościu, tu się idę umyć i chyba idę się przespać, bo jest tragedia, naprawdę, tak mnie łeb nakurwia. Wyśpię się i pójdziemy sobie coś zjeść, więc dobrej nocki, słyszymy się za niedługo. Proszę Państwa, witam serdecznie. Kolejny dzień, dwudziestego drugiego września, moje urodziny. Jest godzina ósma dwadzieścia jeden. Ciekawe jest to, że wczoraj o dziewiątej trzydzieści byłem na szczycie, a no mam lekki poślizg. Dojechałem do Doliny Chochołowskiej e, busikiem. Wstałem ten, wstałem w ogóle późno, wstałem koło szóstej i tykam na jedną nogę. Nie wiem, co się stało, ale no utykam, zrobiłem sobie teraz jeszcze opatrunki na te napięty. Jakieś takie z bandażem mocniejsze, bo te plastry chuja e, dawały. E, Więc no już w nocy, już w nocy po prostu czułem, że, że będzie ciężko. Ale nie ma dramatu. Pokażę wam na mapie zaraz, gdzie jesteśmy. Ogólnie ja tu jeszcze dojechałem kolejką, taka, taka trochę śmieszna. Taki traktorek nas wiózł. I tu się trzeba zastanowić, gdzie my idziemy. Pierw y, ogarnijmy, gdzie jesteśmy, nie? Proszę państwa, ja sobie jechałem no gdzieś powiedzmy stąd, tak? Lecimy, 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 lecimy. Dojechałem gdzieś, a tutaj, tutaj, nie? Dojechałem kolejka Rakoń, tą kolejką sobie pojechałem i jesteśmy teraz tutaj. I chcemy wejść, proszę państwa, no właśnie. Miałem taki plan, żeby wejść tutaj, Grześ, przejść na Rakoń i na Wołowiec, nie? Dwa koła. I potem sobie wrócimy tutaj przez schronisko elegancko na dół. Tylko jest problem, bo kolejka kursuje do siedemnastej trzydzieści, czyli mamy dziewięć godzin, a to jest dwadzieścia pięć kilometrów, nie? Trasa, więc mega lipa jeszcze z moimi nogami. To nie wiem, zostaniemy tu wtedy inaczej ten, na noc. Tego nie chcemy. Trzeba, trzeba to jakoś wykminić, jeszcze nie wiem jak. Albo istnieje też najlepsza opcja, żeby, żeby po prostu się wyrobić na tą siedemnastą trzydzieści. No nie wiem, szczerze nie wiem, ile się to idzie. Jak czytałem, to jakoś osiem dziesięć godzin, więc może z moim krokiem damy radę, tylko jeszcze te piękne strumyki, prawda? Niesamowite. Niesamowite tutaj wam atrakcje pokazuję, nie? Dzisiaj ta trasa jest powiedzmy bardziej kondycyjna niż yy, jakaś wspinaczkowa. Jadłem sobie śniadanie w busie. W ogóle jechałem, nie wiem, z piętnaście minut i tą kolejką piętnaście minut, więc w sumie pół godziny. Naprawdę mamy i tak dobry czas. I zjadłem jeszcze śniadanie w busie. Dwie kanapki, banana. Patrzcie, nie? Przed sobą tylko dwie osoby. Za mną jakieś, nie wiem, dwie. I to jest piękne. To jest piękne, że sobie już Polaczki wróciły do domku po weekendziku i sobie można podreptać na spokojnie. I w ogóle po drodze ten, na rondzie stały dwie sarny. <laughs> Więc ja mam jakieś turbo szczęście co do tych zwierząt. Proszę państwa, średnie wieści mam. <laughs> Bo my chcieliśmy iść pierw tutaj. Stąd jest godzina na Grzesia. Nie, sorry. To jest drugi szczyt, to jest drugi szczyt. Czyli my musimy iść tam na jeszcze jeden, do którego nie wiadomo, obstawiam, że jest półtorej godziny. Stamtąd, dobra, co ja pierdolę, nieważne. Dobra, wieje, kurwa, chujowe warunki. Kradnę komuś rower i chuj, jedziemy se. Bergamon. A kto tu się ukrywa? Drugi rowerek. Giancik, proszę bardzo. Jednak biorę ten. Z tyłu są jacyś, jakieś te orzeszki ziemne chodzą za mną. Ale spokój. Nie, że musi się przepychać, kurwa, z dwudziestoma Robertami. Proszę państwa, widzę jakąś tabliczkę. Kolejny checkpoint. Zobaczymy, co to, co to na nas czeka. Proszę państwa, dotarliśmy do polany. Zaraz sobie obczajmy, gdzie to jest na mapie. A sobie weźmiemy witaminki elegancko.
Proszę Państwa, jesteśmy na Polanie Chochołowskiej, więc gdzieś tutaj jest schronisko. Trzeba je poszukać. Idziemy się napić kawki. Yeah. Ty, ja teraz patrzę, to jest kaplica, nie? Proszę. Musiałem się kawałek przejść. Po kawkę swoją urodzinową. I dobra, schronisko jest chyba jednak tam. Dobra, to jest jednak kaplica, pozdro. Proszę Państwa, z tego płynie bardzo ważna lekcja, żeby nie zawsze iść za tłumem, tylko słuchać się własnego rozsądku, własnego serduszka. Dlatego idziemy za innymi ludźmi. Ej, jaki tu misiek jest, zaraz zobaczycie. Logan. Cześć, Logan. Cześć. Jaki wielki. Dobra, pilnuj tu, stary, trzymaj się, z fartem. Yo. No mamy to, nie? O, o tym wam mówiłem. Wołowiec przez Grzesia. trzy godziny piętnaście minut. O, zajebiście. Chyba trzeba liczyć trzy godziny na całą wyprawę. Trochę mi się nie chce w to wierzyć tak szybko, ale półtorej godziny jest na Grzesia, godzina do Rakonia i godzina na Wołowiec. To jest ile? trzy i pół godziny. No, trzy i pół godziny. Jest godzina... Nie wiem jaka, bo nagrywam. Idziemy na kawę. Proszę Państwa, szarloteczka, kawuśka. Widzicie, kurwa, kolor tej kawy? Czy to nie jest piękne? Yeah. Ej, ja teraz spojrzałem na godzinę i jest dziewiąta trzydzieści, nie? Trzeba liczyć trzy i pół godziny w jedną, trzy i pół w drugą, czy to jest siedem godzin? Czy to jest siedemnasta? To jest na styki, tak. A szesnasta trzydzieści, siedemnasta, trochę, trochę stryhardujemy i się załapiemy na busa, więc... Siemanko. Koleżka mnie wypatruje. <laughs> I tu drugi. Patrzcie teraz, nie? Co wykminiłem. Idziemy sobie tu, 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 tu. I to jest trzy godziny piętnaście minut, czy tam trzy i pół, nie? Ale wrócimy sobie tutaj, nie? I mi się wydaje, że to jest krótsza trasa, nie? Więc wydaje mi się, że nawet jak zaoszczędzimy z pół godziny, jest jakby, jest jakby like, nie? Ja zobacz tą trasę, nie? Czy to wygląda, jakby to prowadziło na złomowisko. Na kurwa produkcję złomu. <laughs> Jakieś pustostany, kurwa. Sandy Shores. Czajcie to, że dopiero teraz wpadłem na pomysł, można sobie podwinąć rękawek, że istnieje taka możliwość w dzisiejszym świecie. Czasami sam siebie zaskakuję, naprawdę. Ja się zastanawiam, czy ja dobrze idę. Jestem tu sam w ogóle. Minąłem te panie z tyłu. Zobaczcie, co to jest. Nie? Dziwnie to wygląda, nie? Dobra, idą z tyłu cizie. Więc idę dobrze chyba. Ale no zobaczcie, co to jest, nie? What the hell? Patrzcie to. pięćdziesiąt pięć minut. Idziemy. O kurde, kurde, to się idzie cały czas pod górę, nie? <laughs> Jest to logiczne, ale szedłem czterdzieści pięć stopni przez chwilę w górę. Tak przez czterdzieści minut. Idziemy sobie tu normalnie z braciakiem, rozumiesz? I co, idziemy, nie? Jebane góry. Mogę znowu się wyspać, grać w Fortnite'a, C S A, Rocket League, obejrzeć Parisa, jak odgrywa żula i handluje złomem. Eee, fuck. Szybka przerwa na slurpika.
No wczoraj miałem takie skurcze, że te elektrolity naprawdę trzeba ładować. To jest... Bez tego się nie obejdziesz, rozumiesz? Mam dosyć, nie? Pierdolę te góry. Ale no... To już musi być szczyt, nie? Tu już nawet drzewa kończą, więc... Mordzia, zobacz to, nie? W ogóle to jest dziesiąta czterdzieści, nie? Mieliśmy tu być o jedenastej, więc jest zapas dwudziestominutowy. Ja sobie plecak trochę, że tak powiem, wietrzę. Bo jest tak mokre, jakby przepłynął tak wszystkie oceany, zahaczając jeszcze o Morze Arktyczne. No i coś takiego mam na plecach, nie? Dobra, patrzcie to, nie? Jak fajnie, płasko. Kurwa, jak spacer do Żabki, szczerze. Bagno, niesamowite. Słyszycie to? Cisza. Proszę Państwa, cisza, cisza. Proszę Państwa, ja już wiem, domyślam się, że tam coś jest, tam coś na mnie czeka. Albo nic tam nie ma i robią mnie w chuja. To też jest możliwe. Nie zrobili mnie w chuja, pozdro. Proszę Państwa, ostatnia prosta na Rakoń i wbijamy tam na Wołowiec. Ja pierniczę, zaraz się zżygam chyba. O, i wszystko po czesku. Nie jest Rakoń, dobra. Jesteśmy tu, jest jedenasta trzydzieści. To jest zajebisty czas, ale ciężko, nie? Myślałem, że będzie lajcik, a kurwa ciężko tu wejść, ale lżej niż wczoraj, nie? Ale trzeba szybko wejść i zejść z powrotem, nie? I szukać szlaku na schronisko. Nie wierzę, kto ze mną wszedł na szczyt, nie? Logan. Siema Logan, nie? Pamiętam się z nim na szlaku, przywiązany do łańcucha i przyszedł w tym samym momencie co ja, nie? To jest nieprawdopodobne. Siema stary, my się znamy, nie? Nie ma co nagrywać, nie? Tak pizga, że idziemy to mieć z głowy. Trzeba zdobyć prawdziwy szczyt i robimy lotę. Kurwa, znowu zajebane belki, nie? Nic nie muszę mówić znowu, wszystko, wszystko da się wyczytać z mojej twarzy, nie? Coś pięknego. Posiedzimy chwilę. Dziękuję za spanie. Proszę Państwa, wam nie mówiłem, ale na wysokości dwóch tysięcy metrów zmieniam się w pierdolonego węża. Siemano garnuchy, witam was tutaj z zejścia. Zaraz będziemy sobie schodzić. Muszę jeszcze podłączyć telefon, mam trzydzieści cztery procent, więc gdyby nie powerbank, to serio, to w sumie nic by się nie stało, ale stałoby się z vlogiem, a to jest main point. Jest godzina dwunasta trzydzieści sześć, mamy pięć godzin maksymalnie, ale wydaje mi się, że zrobimy to w trzy, żeby zejść i wrócić bezpiecznie do domu. Proszę Państwa, jem sobie kanapkę na kamieniu i jest to możliwe.
I możliwy też jest taki widok. Została mi kanapka, został mi baton i jeden banan, więc trzeba wytrzymać. Dwie chujowe informacje, jedna gorsza od drugiej, tylko nawet nie wiem, która od której. Jest, proszę Państwa, brązowy alarm, więc nie mogę też chyba niczego zjeść takiego większego, zanim dojdę do busa. No a właśnie ta druga sprawa jest taka, że nawet nie wiem, czy dojdę. Jestem serio tak wycieńczony. Nie wiem, ile do tej polany zajebanej zostało. Nie wiem, która jest godzina, nawet nie wiem, nie chcę się patrzeć. Patrzcie to. Ale przynajmniej zobaczyłem teraz dzięcioła, który mi troszkę humor poprawił, ale głowa, nawet mi nogi nie bolą, nie? Nawet nie chodzi o nogi. Po głowie po prostu czuję, że ciężko, nie? Do zobaczenia. I dobra, widać tam schronisko. A ciężko powiedzieć, to z drogi, nie? Pewnie z pół godziny czterdzieści minut. Sobie idę, nie? Odłączyłem się od yy, takiej pary i nagle, kurwa, słyszę, że coś za mną się zarywało, nie? Po prostu taki heart attack. Patrzę, że to ziomek speedrunuje, kurwa, trasę całą. Naprawdę, naprawdę już... Ja już, ja już nie chcę tu być, nie? Dochodzimy w końcu. Nawet nie pytajcie mnie, od jakiego czasu oczekiwałem tego miejsca. Dobrze, dobrze, że tu dotarłem, nie? Tyle powiem. Proszę Państwa, tak mnie głowa jakoś tak ćmi, jakbym miał się po prostu wyżygać zaraz. Dobre info jest takie, że w godzinę podobno dojdę do hali Huciska. Stamtąd mam już kolejkę na busa, nie? Jest piętnasta, to akurat będę na szesnastą, ale przysięgam, że jak schodziłem i schodziłem z taką parą, to, to widać po prostu, jak psychicznie takie trasy wykańczają ludzi. Tu fajnie ludzie. Ludzie mają chill. Jestem ciekawy, co z Loganem. Zaraz zobaczymy, czy go spotkamy znowu. A Logan! Siemano. <laughs> Ja. Ty no, on szybciej wrócił ode mnie, nie? Pies wrócił szybciej ode mnie ze szczytu? What the hell? Idziemy od drugiej strony. Do mordeczki. Logan. Jezu, śpi sobie. Dobra. Śpi sobie Loganek. Nie przeszkadzamy mu. Idziemy dalej. Siemano! Hmm, który tym razem skroić? Ten czy ten? Proszę Państwa, wróciłem. E, wiem, że nie nagrałem, ale... Znaczy nagrałem takie krótkie przebitki, ale od razu jak podszedłem na parking, to praktycznie, nie wiem, po paru minutach była ta lokomotywa i ta kolejka. Więc git, e, wysiadam z kolejki, od razu miałem busa, jest szesnasta trzydzieści, więc e, zajebisty czas mam. No i co, pora się pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga. Bardzo było przyjemnie Wam to relacjonować. Mam nadzieję, że Wam się też to fajnie oglądało. Bądźcie mądrzejsi ode mnie, o tak. I dajcie sobie serio dzień przerwy, jak chcecie gdzieś wchodzić, bo naprawdę potem naprawdę ciężko jest yy, po prostu się zregenerować na nowo. Ja znowu utykam na jedną nogę, idę coś od razu zjeść. No i co? Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje zdrowie, uprawiajcie sport, <laughs> bo jest dojebany, czasami kontuzyjny, ale dojebany. Stawiajcie sobie wyzwania, yy, bo to one tak naprawdę definiują nasz mindset, jeśli tak mogę powiedzieć. Po każdym takim teście Naprawdę człowiek się robi silniejszy i naprawdę bardzo dużo jest się w stanie osiągnąć. Z tym was zostawiam. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Essa. Dobry przekaz leci.